Cześć, z tej strony Robert z Domu Pachnącego Żywicą. Jak widzicie, tematem przewodnim dzisiejszego odcinka będzie papryka. To już yy, w tym roku moja druga papryka. Jedną robiłem taką prostokątną. Oczywiście czerwoną, ta po prostu jest niedojrzała. Przyszły przymrozki, no i po prostu pościnało tą paprykę i prawdopodobnie już nie dojrzeje. Ale mam czerwoną, taką podłużną. No i sobie ją zamarynuję, bo z tej, którą już robiłem w tym roku, już część zużyliśmy. Więc wypada uzupełnić zapasy. Ja marynuję do takich małych słoików. Nie wiem, ile one mają pojemności. trzysta trzydzieści mililitrów, czterysta. Chodzi o to, że takie mniejsze ilości szybciej się zużywa i ta papryka nie zdąży się zepsuć. U nas, mimo tego, że jej schodzi dużo, no to zdarzało się, że po prostu ta papryka skisła. Do marynowania potrzebny nam będzie olej. Nie nam, mi konkretnie. Będzie potrzebny olej, ocet, cukier, sól, liście laurowe. Ja używam świeżego liścia laurowego. Kupiłem sobie kiedyś takie drzewko i sobie obrywam systematycznie. Dlatego tego liścia laurowego używam mniej. Jest on bardziej aromatyczny i jakby bardziej wnosi te swoje smaki i aromaty w zalewie. Tu już gotuje się trzy i pół litra wody. Papryki mam gdzieś koło pięciu kilogramów. Zużyję do tego powiedzmy, że około dwunastu liści suchych. Ja tutaj wezmę z siedem takich większych i mniejszych, tych zielonych, świeżych. dwie i pół szklanki cukru. Ja ten przepis oczywiście będzie się wyświetlał tutaj, natomiast zachęcam każdego do sprawdzenia, czy odpowiada Wam kwaśność tej zalewy, czy odpowiada Wam e, słodkość tej zalewy. Ja i tak e, za każdym razem sprawdzam, czy mimo że wiem, że ileś tam tego cukru muszę dodać, ileś tego, tej soli muszę dodać, i tak cały czas sprawdzam, czy odpowiada mi słoność czy słodkość zalewy. Paprykę myjemy Ja akurat paprykę tnę na paski. Nasiona oczywiście zbieram, żeby w przyszłym roku mieć co wysiać. Paprykę tnę na paski. Ja wiem, że przyjęło się w naszym kraju, że paprykę głównie na takie cząstki się kroi. Uważam, że to bez sensu jest, bo i tak jeżeli każdy sobie na talerz weźmie, wrzuci, to później trzeba albo rozkrawać, albo takie wielkie płaty papryki leżą na kanapce. Uważam, że lepszym rozwiązaniem właśnie jest takie cięcie na paski. To lecimy. Umyta papryczka. To, co nam niepotrzebne, ląduje w jednej misce. Znaczy te nasiona oczywiście nam się przydadzą. No i kroję sobie w paski. Lepiej jest kroić od tej mm, wewnętrznej części, bo po tej zewnętrznej ta po skórce po prostu nóż się ślizga. A po wewnętrznej części leci sobie, czy to nóż jest tępy, czy ostry, bez problemu kroi paprykę. No i tak całe pięć kilogramów przygotować sobie muszę. A w międzyczasie gotuje się oczywiście zalewa. Jak już się wygotuje, to sobie wezmę łyżeczkę. Sprawdzę, czy odpowiada mi jej smak. Nie wiem, czy zauważyliście również to, co ja, że czasami cukier, który się kupuje, jeden na przykład jest bardziej słodki, a drugi mniej słodki. Nie wiem, może tylko moje odczucie jakieś jest, ale mam wrażenie, że kiedyś tego nie było. W międzyczasie, jak kroiłem tą pierwszą partię papryki, doszła sobie zalewa. Sprawdziłem, jest ok. Znaczy mi odpowiada. Paprykę, czy te paski papryki pokrojonej do słoika pakujemy jak najściślej się da. Znaczy, żeby po prostu jak najmniej zostało wolnej przestrzeni w słoiku. Czasem będzie krótsza, czasem będzie dłuższa. Czasem trzeba będzie ją zawinąć. Nawet jeżeli będzie troszeczkę wystawała ponad ten olej, który tutaj będziemy dolewać. Mi się jeszcze nie zdarzyło, żeby cokolwiek się stało z nią. Znaczy, żeby się zepsuła. W ten sposób. No i aż do pełnego, aż do całkowitego wypełnienia słoika paprykę sobie pakuję.
Chochelka i zalewam gorącą, zalewam gorącą zalewą. One i tak później będą te papryki yy, finalnie jeszcze pasteryzowane, czyli wrzucone do gara dużego i do siedemdziesięciu dwóch stopni. I w tych siedemdziesięciu dwóch stopniach woda zostanie zagrzana do siedemdziesięciu dwóch stopni i w tych siedemdziesięciu dwóch stopniach yy, w tych siedemdziesięciu dwóch stopniach będą utrzymywane przez około dziesięć minut. No i pakuję sobie kolejny słoiczek, a potem kolejny i kolejny, aż do całkowitego zużycia tej oto papryki, która tutaj się nazbierała. Wcale nie narzekam, że jej mam tyle, bo na zimę na pewno się przyda. W zasadzie nie tylko my, ale tak samo nasi goście dosyć intensywnie tą paprykę spożywają. Niewątpliwym jej atutem jest to, że jest hodowana bez użycia żadnych środków chemicznych. Czasami jest pogryziona przez jakieś owady, czasami się przyczepi jakiś grzyb, ale mamy świadomość, że żadnej chemii razem z tą papryką nie spożywamy. No i na samą górę, na samą górę yy, zalanego już, zalanej papryki dolewam yy, pół łyżeczki oleju. Tak, żeby zrobiła się taka warstewka, taki film, który uniemożliwia dostęp, uniemożliwia dostęp tlenu do, do spodniej warstwy, do, w zasadzie do tej całej papryki. I tak sobie będą papryki czekały, aż zapełnię wszystkie słoiki, które mam przygotowane i zużyję całą paprykę. Życzę smacznego, do następnego razu. Cześć!
Come on. You look so sweet and you're so doggone fine. I just can't get you out of my mind. Come on.